Dzień dobry, dzień dobry, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam na przesłaniu anielskim. E, kochani, dzisiaj e, energia dnia to Isa, więc będzie troszeczkę problem z rozpaleniem ognia e, w sobie, ale jak się postaramy, to jakoś to nam się w ciągu dnia fajnie e, <laughs> rozżarzy, że tak powiem, ale za bardzo też nie pnajmy do przodu, bo jakby nie jest to dobra energia na, na działanie. Yy, Raczej będzie pod górkę niż z górki, nie? Więc tutaj nie szarpmy się. Lepiej ten czas przeznaczmy na, na modlitwę, na medytację, na odpoczynek, na spojrzenie właśnie głębiej w siebie i, i to też będzie cenny czas, bo też możemy dostrzec to bogactwo <laughs> nasze wewnętrzne. E, więc może też być tak, że będziecie czekać na jakąś paczkę, na kogoś, ktoś może nie przyjechać, coś będzie trzeba przesunąć, a może zwyczajnie właśnie po prostu będziesz miał taką niechęć dzisiaj w ogóle do, do działania, do, do, będzie chciało Ci się poodpoczywać, pobyć w samotności. Zapraszam na runę dnia, tam więcej na ten temat. Przesłania anielskie, pierwsza grupa biały kamień, druga grupa kolorowy, wybierz i zapraszam. Pierwsza grupa. Wiara. Wiara jest potężna, że przenosi góry. Jednak anielska mądrość przypomina Ci, abyś nie wierzył ślepo w ludzi lub rzeczy. Używaj zdrowego rozsądku, bądź przenikliwy, nigdy nie oddawaj swojej mocy innym. Zamiast tego miej wiarę w siebie oraz siły wyższe. Módl się szczerze z głębi swojego wyciszonego, mądrego ja. Wiedz, że Twoja prośba zostanie spełniona. Czyń tak, jakby już się urzeczywistniła. To właśnie jest wiara. Anioły mówią Ci, byś mocniej uwierzył w to, co niezgłębione. I afirmacja: wierzę, że wszechświat mnie wspiera. Archanioł Michał mówi, Twój dom jest chroniony przez anioły. Archaniele Michale, dziękuję, że strzeżesz mojego domu i jego mieszkańców. Proszę Cię, abyś wysłał anielskich strażników do wszystkich okien i drzwi, aby dostrzegli ich błogosławieństwa. Dziękuję za czuwanie nad moimi finansami. Przepięknie. Bursztyn. Powiesz to Bogu, weź głęboki wdech, a potem wydech. Uwolnij tę sytuację do Boga, by uzyskać uzdrowienie i odpowiedzi. Więc jeżeli coś Cię trapi, nad czymś się zastanawiasz, o czymś myślisz, to tutaj najlepiej powierzyć to, kochani, Bogu i y, zwrócić się o tą podpowiedź, tak, do góry. Poprosiłeś anioły o pomoc, bądź zatem gotów na przyjęcie boskich wskazówek i pomocy. Zasługujesz na pomoc od Boga, a więc jeżeli poprosisz, tutaj te wskazówki i pomoc przyjdzie, bo wypatruj znaku. <laughs> Przyjdzie, przyjdzie.
Możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz się odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Dokładnie tak. I zrelaksuj się. Pozwól sobie dzisiaj na ten relaks. Isa też o tym mówi. Grupa numer dwa. Jasność. Anielska mądrość przypomina Ci, że wiecznie zajęty, wzburzony i niespokojny umysł jest chory. Natomiast umysł wyciszony, jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł poddaje Ci tę kwestię po rozroz... Przepraszam, kochani, pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym, jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci drogę, nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle, będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. I afirmacja: mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. Ja mam, kochani, totalny problem, żeby się rozbudzić. No ziewanie, kichanie. <laughs> Prawdziwie Isa. Zrób rachunek sumienia. Archaniele Michale, aniele odwagi i pewności siebie, zwracam się do Ciebie, obdarz mnie swoją siłą. Pozwól mi przyznać się do siebie, do, do siebie, mojego życia oraz mojego boskiego celu. Proszę, prowadź mnie pewnie tak, abym całkowicie otworzył moje serce na wszelkie doświadczenia. Tęczowy kwarc tytanowy, wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw i wymiarów tej sytuacji lub osobie, o którą pytasz. Zacznij działać. W tej sytuacji jesteś wierny prawdzie. Musisz zaufać swojej intuicji i uwierzyć w siebie. Sytuacja się polepszy, tylko trzeba zaufać i uwierzyć, kochani. Miłość własna. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. A więc tutaj trzeba uwierzyć. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. I z tym Was zostawiam, kochani. Wszystkiego dobrego. Niech to będzie dobry dzień. Mimo tej Isy, kochani, wiemy, że taka energia, więc nie nastawiajmy się na naprawdę duże, duże, olbrzymie działanie. Ale wykrzesajmy trochę tego ognia na to, co <laughs> podstawowe. Wszystkiego, co najlepsze. MiMeRuna.